Jest to program pilotażowy, który zostanie wprowadzony w przyszłym roku. W tej chwili jakby jest opracowywane rozporządzenie, które będzie go wprowadzało. Jesteśmy jednym z ośmiu ośrodków w Polsce, który został wytypowany do jakby udziału w tym programie. Bardzo się cieszę, bo właściwie te wszystkie inne ośrodki to są ośrodki akademickie. Jesteśmy jedynym takim ośrodkiem pozaakademickim. Cieszę się, że dosta-, zostaliśmy dostrzeżeni tutaj i będziemy mogli jakby naszym pacjentom z tutaj rejonu pomorskiego służyć no, poprawą w zakresie opieki reumatologicznej. Jest to program skierowany dla pacjentów, którzy nigdy wcześniej nie chorowali na zapalenia stawów, a którzy u siebie zauważą tak niepokojące objawy jak ból, obrzęk, zapalenie stawu, które nie są związane z wcześniej przebytym urazem. Takie będą kryteria jakby włączenia do programu, gdzie lekarz rodzinny P O Z-u czy lekarz innej specjalności będzie mógł do nas skierować. I taki pacjent według założeń programu powinien w ciągu trzech miesięcy mieć wykonaną diagnostykę i e, powinien uzyskać odpowiedź na pytanie, czy jest e, chorym reumatologicznie, czy też nie i czy wymaga wczesnego rozpoczęcia leczenia reumatologicznego. Uważam, że jest to przełom, e, ponieważ biorąc pod uwagę kolejki, jakie są i nie tylko w naszym e, regionie, aczkolwiek wydaje mi się, że właśnie na, na terenach takich, gdzie są małe miejscowości, a nie duże miasto, to te, ten dostęp do reumatologa jest dużo gorszy niż, niż na przykład w Trójmieście. W związku z tym cieszę się, że ci pacjenci nasi tutaj z okolicznych wiosek i, i mniejszych miejscowości, ale nie tylko, bo zapraszamy wszystkich, będą mogli skorzystać z takiej, z takiej szybkiej pomocy, a potem my będziemy mogli się podzielić tymi naszymi jakby doświadczeniami w ram-, w realizacji tego programu z innymi w Polsce i, i mam nadzieję, że wypracuje się taki nowy model opieki reumatologicznej nad pacjentami, który zapewni, że ta opieka medyczna, że leczenie będzie wprowadzane wcześniej i będzie skuteczniejsze i będzie, nie będzie prowadziło pacjentów do, do szybkiej niepełnosprawności, co teraz często się dzieje przy takich opóźnieniach diagnostycznych. Wcześniejsze Rozpoznanie choroby spowoduje, że wcześniej rozpoczniemy leczenie przeciwzapalne, wcześniej złagodzimy objawy albo, ich, albo zupełnie je zlikwidujemy. W związku z tym stawy naszych pacjentów nie będą ulegały destrukcji, nie będziemy w cudzysłowie produkować niepełnosprawnych ludzi. A ważne jest to dlatego, że to są ludzie młodzi, którzy, którzy pracują, którzy będą zakładać rodziny, którzy chcą żyć i funkcjonować normalnie, a nie z chorobą. Także motto tego programu pilotażowego wcześniej znaczy lepiej, rzeczywiście sprawdzi się.